Wsunąć, połączyć. Pięknie. Raz, dwa, trzy. Raz. Piękny ukłon. Raz na siebie, raz na zewnątrz. I przez sam środek, to na scenę. Przez sam środek. Spoglądamy raz na siebie, raz na zewnątrz. Kłaniamy się, witamy, pozdrawiamy. Jedną ręką możemy pobłogosławić. O, pięknie. I tu tuż za dziewczynami za chwilę. Para w lewo, para w prawo. Pięknie. Para w lewo, para w prawo. Tworzymy dwa korowody. Tak jest. Para w lewo, para w prawo. Dobrze dziewczynami. Para w lewo, para w prawo. Dołączamy tutaj, bardzo ładnie. Dwa korowody mamy. Mniej muzyczki, mniej muzyczki. Rząd księdza biskupa. Ręce do góry, robi tunel. Tunel rusza. A wy się pokłońcie. Zapraszam. Tunel idzie, idzie, idzie. Bardzo ładnie. Wysoki tunel. Tu jest wysoki tunel, bardzo wysoki. Tunel rusza, rusza, rusza. A tu się pokłońmy. Pięknie, niziutko. Tam jest ciasno, ale dajemy radę. Tunel delikatnie idzie, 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 idzie. Po wyjściu z tunelu czekamy u mnie, bardzo ładnie. Po wyjściu czekamy tutaj. Księże biskupie, zapraszam tutaj do nas powolutku. Tak jest, małym kroczkiem. Rozładowujemy tunel tam. O, pięknie, płynie, płynie tunel. Delikatnie w miejscu sobie kroczymy, czekamy, aż tunel przepłynie. W życiu musi być sprawiedliwie, prawda? Teraz ta część robi tunel, wybieramy sobie szerokie, fajne przejście. Jak ktoś jest młodszy, to można puścić się za rączkę i odsunąć trochę szerzej. O, pięknie. A za chwilę ksiądz biskup się pokłoni. Uwaga, tunel rusza!
Uwaga, bo jest bardzo ciasny, fajny. No nie jest łatwo, ale trzeba się uwolnić. Czekamy na końcówkę. Poczekamy momencik, zaraz ten tunel do nas dopłynie. Tam są najmłodsi, więc musimy na nich poczekać. Pięknie. Chodźcie, kochani, już ruszamy. Tutaj będziemy łączyć, zobaczcie, pierwszą czwórkę. Pierwsza czwórka, zapraszam na fontannę, prosto na scenę. Kolejna czwórka, kolejna piątka. Łączymy się, bardzo ładnie.
Ej!
I cały czas dumnie, uśmiechnięci. Spojrzenie, raz w lewo, raz w prawo, do brata i siostrę.
Szymon, proszę cię. To idź ciocią Anią.
Piękny uśmiech, tak jest, wielka radość. Tu nam się oczyszcza ten. Cała ta piątka w lewo, cała piątka.
Anią, tato cię nagra. Tak?
Tutaj czwórka, tu szóstka, zapraszam. Już mamy całą drużynę, całą rodzinę. Na zmianę, jedna w prawo, druga w lewo. A łączymy, bardzo proszę. O, pięknie. I trzymamy się już za ręce do końca. Uśmiechamy się do brata, do siostry. Łączymy czwórki, piątki. Niektórzy nawet szóstki.
Na YouTubie będzie.
Dochodzimy za chwilę do siebie tutaj. Tu jest czwórka, tu jest piątka. Pierwsza dziewiątka przez środek. Łączymy. I trzymamy się za ręce. Pierwsza ręka, rozciągamy się. Coraz szerzej. Łączymy się coraz większa, szersza, szersza. O, pięknie. I cała drużyna w lewą stronę i cała w prawo. Powolutku, żeby sobie nie biegły. Cała drużyna. Pięknie, delikatnie na lewo, raz na prawo. Cały czas z uśmiechem. Pięknie. Uwaga na paluchy.
Powolutku się formujemy pięknie. Chodź do szesnastek. Szesnastki dochodzą do siebie, a czasami nawet widzę, że prawie dwudziestka. Pięknie, równiutko, równiutko. Powolutku, delikatnie dochodzimy tutaj, cichutko. Łączymy osoby na... Tam, pięknie, a tu się długość. Rozciągamy się. I całym równym szeregiem. Pięknie. Coraz większa wspólnota. To będzie trudne, ale damy radę, co? Uwaga, na prawą stronę pierwsza szesnastka. Na lewą stronę druga. Blisko siebie idzie, blisko siebie, bliziutko. Pięknie, z uśmiechem. Nieco wolniej, nieco wolniej. Nie spieszymy się, ale trzymamy się w całej grupie. Cała szesnastka na lewo, na prawo. Idą trzydziestki dwójki. To już początek się zatrzymuje w miejscu, a tam zamykamy końce. Bardzo dobrze. Ksiądz biskup wie, o co chodzi. Osoby tu u mnie się rozciągają już na zewnątrz. Na zewnątrz się rozciągamy. Końce tu już na zewnątrz idą. A środek tyka. Pięknie! Czy to jest 32, czy 50 osób już? I wszyscy wspólnie równo. O, wyrównujemy pięknie. Raz, dwa, trzy i raz. Pięknie. I tutaj tańczymy sobie w miejscu, delikatnie w miejscu. Zatrzymujemy się, drodzy Państwo. Piąteczka z jednej, piątka z drugiej. Żółwik z jednej, żółwik z drugiej. Uwaga, imię podajemy z jednej strony, imię z drugiej. I ostatnia, najtrudniejsza rzecz. Uwaga, komplement z jednej. O, jak ksiądz ładnie wygląda. Komplement z drugiej. O, siostro, nowy habit. I niektórzy przeszli nawet do misiaków, ale to już tylko dla sióstr, dla zaawansowanych. Brawa!